Ewangelia może przemawiać do nas w różny sposób. Dzisiaj dla mnie Ewangelia jest pocieszeniem, ponieważ widzę uczniów Jezusa jako słabych. Dlaczego jest dla mnie pocieszeniem? Bo ja sam widzę, że jestem słaby, że nie daję rady, że chciałbym dobrze, ale nie wychodzi, a czasami nawet nie chciałbym dobrze. I widzimy dzisiaj dwóch uczniów, którzy chcą zajmować pierwsze miejsce. <laughs> Czyli taka zwykła, bądźmy szczerzy, zwykła ludzka pycha, chęć błyszczenia, imponowania innym, zajmowania zaszczytnych miejsc, żeby inni nas podziwiali. I to jest dla mnie piękne w Ewangelii, że Ewangelia właśnie nie wybiela. Mówi o apostołach tak, takich ich pokazuje, jakimi byli. O świętym Piotrze wielokrotnie pokazuje też jego słabości, a dzisiaj widzimy Jakuba i Jana, których w dodatku <laughs> mamusia przyszła i będzie dla syneczków załatwiać dobre, intratne posadki. Ale co jest pięknego w tej Ewangelii? Nie tylko tych dwóch uczniów źle myślało, <clears throat> bo widzimy pozostałych 10. Dlaczego oni się oburzają na Jakuba i Jana? Bo zazdroszczą. To oni chcieliby też mieć te miejsca, bo tak się okazuje, że kto inny <clears throat> miałby zająć to miejsce, to mówią nie, oburzają się. Dlaczego? Bo to miejsce miałoby być dla mnie, ja chcę być tym pierwszym. Czyli i tych dwóch okazało się słabych i cała reszta. Czyli apostołowie, widzimy ich naprawdę jako ludzi słabych, jako normalnych, w takim znaczeniu obarczonych ludzkimi słabościami, ułomnościami, bo tacy są ludzie, tacy jesteśmy my, wszyscy. Ale chcemy patrzeć dalej. Widzimy, że niewiele później Jakub oddaje życie za Jezusa. Czyli wchodzi w tą zmianę mentalności, że nie kariera, sukcesy tu na ziemi, a to, co mówi Jezus, oddawanie życia, ofiara i służba.
Dlatego Ewangelia może być dla nas pocieszeniem w różny sposób. Dzisiaj może być dla nas pocieszeniem w ten, że pokazuje, że apostołowie są słabi. Czyli możemy się odnaleźć również my jako uczniowie Jezusa, że bycie uczniem Jezusa nie oznacza tej doskonałości moralnej od razu. Daj Boże, pod koniec życia, na skutek tej formacji, słuchania Słowa Bożego, żeby ono nas kształtowało, ale do końca możemy właśnie pozostać ludźmi słabymi. I o tym mówi też pierwsze czytanie. Przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Czyli jest pewien skarb. Tym skarbem jest wiara w Boga. Tym skarbem jest sam Bóg. Ale Pan Bóg mówi, zobacz, ten skarb masz przechowywać i będzie on przechowywany w tobie jako w naczyniu glinianym. I może tak być, że my chcielibyśmy się oburzyć też na to. Dlaczego to naczynie ma być gliniane, a nie lepiej, żeby to, czyli takie, co to znaczy gliniane? Kruche. Naczynie gliniane opuścimy i ono się rozbija, już do niczego nie służy. Kiedy jest naczyniem żelaznym, złotym, może upaść, nic się nie stanie. Ono się nie rozbije, bo jest twarde, jest silne, jest mocne. Jest jakąś tajemnicą Pana Boga, że to zbawienie, które nam Pan Bóg podarowuje, którego nam udziela, właśnie udziela nam w tej kruchości, w której jesteśmy. Tak wiele razy, mówię o sobie, ale też słyszałem to w konfesjonale, przychodzą ludzie tacy źli na siebie, że grzeszą. No i z jednej strony chciałby się powiedzieć, że dobrze, dobrze, że nie jesteśmy zadowoleni, że grzeszymy. Ale z drugiej strony Pan Bóg zaprasza nas do takiej postawy pokory, żeby uznać to, że jesteśmy grzesznikami, że jesteśmy słabi. Tutaj są dwa poziomy grzechów, że są grzechy śmiertelne, ciężkie i są grzechy powszednie. I teraz grzechy powszednie, te ludzkie słabości, będą towarzyszyły nam do końca życia. Mówiąc krótko, tej słabości się nie wyzbędziemy. Ale grzechy powszednie, pomimo że są pewnym nieporządkiem moralnym w naszym życiu, nie zrywają naszej relacji z Panem Bogiem. My możemy przystępować, mając grzechy powszednie, do Komunii Świętej. Co więcej, powinniśmy zawsze przystępować do Komunii Świętej, jeżeli nie mamy grzechu ciężkiego.
A grzechy ciężkie to jest sprawa poważna. I teraz właśnie pragnieniem Pana Boga jest, aby podarować nam taką naturę, abyśmy mogli nie wchodzić w grzechy śmiertelne, w grzechy ciężkie. Abyśmy byli od nich wolni, czyli żebyśmy cały czas byli w komunii z Panem Bogiem i nie zrywali jej przez te grzechy śmiertelne. I to jest możliwe. Jest możliwe dzięki łasce Bożej żyć bez grzechów ciężkich, śmiertelnych. Człowiek, jeżeli właśnie otwiera się na łaskę Pana Boga, to jest możliwe takie życie. I to jest możliwe i o tym sobie też trzeba przypominać. Ale nie jest możliwe życie właśnie w ogóle bez grzechu, chciałby się powiedzieć, jak aniołowie. To tutaj na ziemi jest niemożliwe i jesteśmy zaproszeni, żeby też, chciałoby się powiedzieć, z taką pokorą uznawać nasze słabości. Ja nie chcę ich teraz przyklepywać i nikogo do grzechu bynajmniej nie zachęcam, wręcz przeciwnie, ale zachęcam do tej postawy pokory, właśnie do tego uznania, że jesteśmy tymi glinianymi naczyniami. Że nie jesteśmy naczyniami z żelaza, a może jeszcze komuś bardziej by się marzyło, żeby być naczyniami ze złota, takimi pięknymi, drogocennymi. No właśnie ta tajemnica Boża jest inna, że tym skarbem nie jest to samo naczynie, ale to, co jest w środku. To jest Pan Bóg, Jego łaska, Jego zbawienie, które pragnie nam podarować. Życzę wam i sobie takiej pokory w przyjmowaniu swoich słabości, w noszeniu ich. Myślę też, to jest właśnie takie piękne, że przyjmując, akceptując swoje słabości, które mamy, uczymy się też kochać innych, którzy żyją obok nas. No i też mają takie słabości, takie jak my. Znaczy, tak, nie takie same, inne, bo każdy ma swoje. Ale właśnie, żebyśmy chcieli przyjąć ten zamysł Boży, że Bóg prowadzi nas ku zbawieniu razem z naszymi słabościami. A Jego zbawienie otrzymujemy nie dlatego, że jesteśmy doskonali, ale dlatego, że Bóg nas kocha. Amen.